Uzamknięte wielkie źródło światła i mądrości. W tej świętej chwili podnoszę moje serce i mój głos w wdzięczności, uznając wszystkie bogactwa, które już zdobyliśmy. Każde błogosławieństwo, każda lekcja, każda chwila radości są skarbami, które napełniają moje życie znaczeniem i wartością. Dziękuję za możliwości, które się pojawiły, za lekcje, które mnie wzmocniły i uformowały, za każdy krok w kierunku tego, czego pragnę, i za każdy zasób, który płynie w moim kierunku. Niech to będzie w formie miłości, wsparcia, zdrowia lub dobrobytu. Niech zawsze pamiętam, że wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi obfitości i że uznanie moich osiągnięć tworzy żyzny grunt dla nowych błogosławieństw, które mogą się manifestować. Niech moje serce przepełnia wdzięczność, aby mogło przyciągnąć jeszcze więcej bogactw. I niech energia obfitości otacza moje istnienie, przynosząc jasność i mądrość w każdej decyzji. W tej chwili poszukuję także usunięcia blokad emocjonalnych, tych ograniczających przekonań, które często powstrzymują mnie przed prosperowaniem. Proszę, aby każdy strach, każda wątpliwość, która mieszka w moim istnieniu, została rozwiązana w świetle miłości i zrozumienia. Teraz uwalniam wszystko, co mnie powstrzymuje, i otwieram moje serce na uzdrowienie i transformację, wierząc, że zasługuję na życie w pełnej obfitości. Niech będę w stanie jasno wizualizować finansowy sukces. Wyobrazić sobie, jak każda meta jest osiągana, każdy sen się spełnia. I niech ta wizualizacja stanie się rzeczywistością. Bo wiem, że mój umysł jest potężny i że, wierząc, daje życie moim pragnieniom. Proszę, aby nowe drogi otworzyły się przede mną, aby przeszkody, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, zostały usunięte przez siłę miłości i wiary. Niech otrzymam wgląd i wskazówki, aby móc działać mądrze, wykorzystując każdą okazję, która pojawia się na mojej drodze. Zapraszam energię obfitości, aby płynęła w moim życiu. Niech będę w harmonii z tą wibracyjną częstotliwością. I niech boska mądrość prowadzi mnie, aby rozpoznać każdą szansę, która się pojawia, i abym miał odwagę działać z pewnością, wiedząc, że wszechświat sprzyja moim dążeniom. Na koniec proszę o hojne serce, które rozumie, że prawdziwa obfitość mnoży się przez dzielenie się nią. Niech będę w stanie przyczynić się do zbiorowego dobrobytu. I niech, siejąc dobroć i hojność, zbieram żyzny grunt dobrobytu w moim życiu. Niech ta modlitwa rezonuje w moim istnieniu i w całym wszechświecie, przyciągając bogactwa i obfitość we wszystkich jej formach.
Amen.
Uzamknięte, boska obecność, która przenika wszechświat, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności za bogactwa, które już zdobyłem w swoim życiu. Dziękuję za małe i wielkie błogosławieństwa, które już się ujawniły, za komfort, który już doświadczyłem i za lekcje, które uczyniły mnie silniejszym.
Niech będę w stanie dostrzegać każdy detal, który tworzy obfitość, która już istnieje w mojej drodze, pozwalając tej wdzięczności rozprzestrzeniać się i przyciągać jeszcze więcej dobrobytu do mojego życia. Proszę, z pokorą, o usunięcie blokad emocjonalnych, które mogą mnie powstrzymywać przed przyjęciem błogosławieństw, które wszechświat ma do zaoferowania. Niech będę w stanie zidentyfikować i uwolnić strachy i ograniczające przekonania, które już nie służą mojemu celowi. Pomóż mi uzdrowić rany przeszłości i uwolnić moje serce od wszelkiego ciężaru, który trzyma mnie z dala od obfitości. Niech, uwalniając te więzy, mogę otworzyć swoje istnienie na płynność możliwości, które pojawiają się przede mną. Daj mi potrzebną jasność, aby wizualizować mój finansowy sukces w sposób wibrujący i konkretny. Niech mogę zobaczyć w moim umyśle osiągnięcie moich celów, czując emocje i wdzięczność za to, że już je zrealizowałem. Pozwól, aby moja podświadomość karmiła się tą wizją, abym mógł podejmować działania zgodne i odważne, wiedząc, że droga do dobrobytu jest przede mną. Błagam o otwarcie dróg, które prowadzą mnie do nowych możliwości. Niech przeszkody, które mnie otaczają, zostaną usunięte, a ja otrzymam wgląd i wskazówki, które poprowadzą mnie w decyzjach, które muszę podjąć. Niech każdy krok, który stawiam, będzie oświetlony boską mądrością, pozwalając mi dostrzegać drzwi, które się otwierają, prowadząc mnie do bezprecedensowego wzrostu finansowego i osobistego. Proszę również o połączenie z energią obfitości, która płynie przez cały kosmos. Niech mogę dostroić swoją istotę do tej wibrującej częstotliwości, pozwalając, aby ta energia manifestowała się w moim życiu. Pomóż mi być otwartym na nadarzające się możliwości, zawsze będąc czujnym i gotowym do działania. Niech uczę się dostrzegać znaki i synchroniczności, które prowadzą mnie do drogi dobrobytu. Na koniec, niech będę w stanie pielęgnować szczere zobowiązanie do hojności. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na dzielenie się bogactwami, które otrzymuję, tworząc cykl obfitości, który korzysta nie tylko dla mnie, ale także dla tych, którzy mnie otaczają. Niech będę miał mądrość, aby zrozumieć, że prawdziwy dobrobyt manifestuje się, gdy jesteśmy w stanie dawać, pomagać i przyczyniać się do zbiorowego dobrobytu. Niech moja hojność będzie latarnią, która przyciąga jeszcze więcej obfitości do mojego życia i życia tych, którzy krzyżują moją drogę. Uzamknięte, moja boska esencjo, w tej chwili refleksji i połączenia, przychodzę do Ciebie, aby wizualizować finansowy sukces, którego tak pragnę. Niech mogę, z jasnością i determinacją, wyznaczyć moje cele, pozwalając mojemu umysłowi otworzyć się na możliwości, które są przede mną.
Niech każdy sen o dobrobycie będzie oświetlony wibrującym światłem, prowadząc mnie na drodze do spełnienia. Wyobrażam sobie teraz, otoczonego błogosławieństwami obfitości, gdzie każdy krok, który stawiam, jest krokiem w kierunku bezpieczeństwa finansowego. Wizualizuję przepływ bogactw wchodzących do mojego życia, jak rwąca rzeka, która się rozszerza i mnoży. Niech mogę zobaczyć, w jaskrawych detalach, osiągnięcia, których pragnę. Przytulny dom, realizację projektów, wolność życia bez zmartwień. Niech moja podświadomość zjednoczy się z tą wizją, pracując niestrudzenie, aby zmanifestować tę rzeczywistość w moim życiu. W każdym oddechu czuję energię sukcesu otaczającą mnie, jak ochronna aura, która oddala wątpliwości i lęki. Niech mam odwagę iść naprzód, nawet w obliczu wyzwań, wiedząc, że każda przeszkoda jest przebranym w okazję. Niech moja wizja będzie ostra, pozwalając mi dostrzegać otwierające się drzwi, pojawiające się możliwości i niech mam niezbędną mądrość, aby je wykorzystać. Proszę, aby energia obfitości płynęła przeze mnie, przynosząc wglądy i wskazówki, które poprowadzą mnie do właściwych wyborów. Niech będę w harmonii z częstotliwością dobrobytu, otwarty na przyjmowanie wszystkiego, co wszechświat ma do zaoferowania. Niech drogi, które wcześniej wydawały się zamknięte, zostaną odblokowane, pozwalając światłu obfitości wchodzić do mojego życia bez ograniczeń. W mojej podróży niech nigdy nie zapomnę o znaczeniu dzielenia się. Niech moje serce będzie zawsze hojne, gotowe przyczynić się do dobra innych. Niech zrozumiem, że dając, również otrzymuję, a każdy akt hojności tworzy krąg dobrobytu, który korzysta ze wszystkich nas. Niech moja zdolność do dawania będzie przedłużeniem obfitości, która płynie w moim życiu. Tak więc zobowiązuję się do pielęgnowania tej wizji finansowego sukcesu, otwierając moje serce na bogactwa, które już istnieją i te, które jeszcze nadejdą. Niech każda pozytywna myśl, każdy świadomy czyn i każdy akt wdzięczności wzmacniają połączenie z uniwersalną obfitością, prowadząc mnie do pełnej realizacji moich marzeń i celów. Niech ta energia obfitości manifestuje się we wszystkich aspektach mojego życia, przynosząc nie tylko bogactwo materialne, ale także pokój, szczęście i spełnienie. O najwyższe źródło bogactw i obfitości, przychodzę do Ciebie z sercem wypełnionym wdzięcznością za błogosławieństwa, które już otrzymałem w moim życiu. Dziękuję za każde małe i duże osiągnięcie, za każdą okazję, która się pojawiła oraz za każdą lekcję, która poprowadziła mnie do tego miejsca. Uznaję, że obfitość już płynie w moim życiu na wiele sposobów, a wyrażając moją wdzięczność, otwieram przestrzeń w swoim istnieniu, aby więcej bogactw i dobrobytu mogło się ujawnić. Niech moje myślenie pozostaje silne w obfitości, abym mógł przyciągnąć jeszcze więcej, uznając, że jestem godny wszystkich darów, które wszechświat ma do zaoferowania. W tej chwili proszę, abyś pomógł mi usunąć wszystkie blokady emocjonalne, które mogą hamować przepływ bogactwa w moim życiu.
Niech mogę zidentyfikować ograniczające przekonania, które mnie otaczają, lęki, które mnie trzymają i niepewności, które oddalają mnie od mojego prawdziwego potencjału. Niech mam odwagę uwolnić te negatywne emocje, leczące rany, które powstrzymują mnie przed postępem. Pozwól, aby moje serce i umysł się otworzyły, uwalniając mnie od łańcuchów, które mnie powstrzymują, abym mógł swobodnie płynąć w obfitości, która już jest moim prawem. Proszę także o wyraźną wizualizację finansowego sukcesu, który pragnę osiągnąć. Niech obrazy moich celów staną się żywe w moim umyśle, abym mógł poczuć, jakbym już je zdobył. Niech ta wizualizacja zainspiruje mnie do działania z determinacją i skupieniem, prowadząc każdy krok w kierunku realizacji moich marzeń. Niech mój umysł podświadomy działa w harmonii z moimi pragnieniami, przyciągając do mojego życia możliwości, które doprowadzą mnie do dobrobytu. Teraz przywołuję otwarcie dróg do nowych możliwości. Niech wszystkie przeszkody, które mogą być na mojej drodze, znikną, pozwalając mi dostrzegać możliwości, które pojawiają się przede mną. Wzywam wglądów i wskazówek, które prowadzą mnie do działania z mądrością i odwagą, uznając otwierające się przede mną drzwi, te, które mogą pomnożyć moje dochody i przynieść obfitość we wszystkich dziedzinach mojego życia. Niech będę czujny i otwarty na pojawiające się możliwości, gotowy, aby je wykorzystać z wdzięcznością. Pragnę także głęboko połączyć się z uniwersalną energią obfitości. Niech mogę dostroić swoje istnienie do tej wibracyjnej częstotliwości, stając się otwartym kanałem na przyjmowanie błogosławieństw, które wszechświat ma do zaoferowania. Proszę o mądrość, aby rozpoznać pojawiające się możliwości i o rozeznanie, aby działać w sposób, który coraz bardziej łączy mnie z tą energią dobrobytu. Niech będę przedłużeniem tej obfitości, przyciągając nie tylko dla siebie, ale także dla tych, którzy mnie otaczają. Na koniec, niech pielęgnuję szczere zobowiązanie do hojności. Uznaję, że prawdziwa obfitość nie polega tylko na otrzymywaniu, ale także na dzieleniu się. Niech moje serce będzie zawsze otwarte, aby przyczynić się do dobrobytu innych, tworząc krąg dobrobytu, który rozszerza się poza mnie. Niech każdy akt hojności, który wykonam, wróci do mnie pomnożony, przynosząc jeszcze więcej bogactwa i obfitości do mojego życia oraz do życia tych, którzy są wokół mnie. Niech będę instrumentem światła i dobrobytu, przyczyniając się do bardziej obfitego i harmonijnego świata. O, boska energia obfitości przenikająca wszechświat, przychodzę do Ciebie z sercem wypełnionym wdzięcznością za bogactwa, które już zdobyliśmy. Dziękuję za dom, który mieści nasze marzenia, za jedzenie, które odżywia nasze ciała oraz za zdrowie, które pozwala nam w pełni żyć. Niech każdy aspekt mojego życia, który już manifestuje się w dobrobycie, będzie uznawany i celebrowany.
Niech zawsze pamiętam, że obfitość już płynie wokół mnie i że wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do jeszcze większych błogosławieństw. Proszę teraz, z szczerością mojego istnienia, o usunięcie wszystkich blokad emocjonalnych, które mogą hamować przepływ bogactwa w moim życiu. Niech mogę zidentyfikować ograniczające przekonania, które mnie trzymają, i uwolnić je, jak liście na wietrze. Niech każdy lęk i niepewność, które noszę, zostaną rozwiązane, pozwalając światłu obfitości wejść do mojego serca. Niech wewnętrzne uzdrowienie otoczy mnie, przynosząc pokój i jasność, a ja mam odwagę uwolnić się od wszystkiego, co już mi nie służy, otwierając przestrzeń na nowe możliwości finansowe. Wizualizuję teraz, z jasnością i determinacją, finansowy sukces, który pragnę osiągnąć. Niech widzę oczami umysłu, jak każda meta się urzeczywistnia, jak każde marzenie się spełnia. Niech ta wizualizacja stanie się namacalną rzeczywistością. Niech mój umysł podświadomy działa w harmonii z tą wizją, przyciągając niezbędne warunki, aby mogłem prosperować. Niech mogę marzyć wielko i wierzyć w możliwość spełnienia, pozwalając energii sukcesu przepływać przez mnie. Wzywam otwarcia dróg do nowych możliwości w moim życiu. Niech wszystkie przeszkody, które mogą stać na mojej drodze, zostaną usunięte, pozwalając, aby światło obfitości świeciło intensywnie. Niech będę otwarty na wglądy i wskazówki, które poprowadzą mnie w kierunku tych nowych możliwości. Niech mam mądrość, aby działać z rozwagą, dostrzegając każdą szansę, która się pojawia i wykorzystując ją z odwagą i pewnością siebie. Łączę się teraz z uniwersalną energią obfitości. Niech to połączenie wyrówna mnie do częstotliwości, która przyciąga prosperitetę we wszystkich jej formach. Niech mogę czuć tę energię pulsującą we mnie, prowadząc moje działania i myśli w kierunku tego, co dobre i sprawiedliwe. Niech mam wyostrzoną percepcję, aby dostrzegać możliwości, które pojawiają się na mojej drodze, pozwalając obfitości swobodnie płynąć w moim życiu. Zobowiązuję się być hojny, rozumiejąc, że prawdziwa obfitość to nie tylko otrzymywanie, ale także dawanie. Niech moje serce zawsze będzie otwarte, aby dzielić się bogactwem, które otrzymuję, przyczyniając się do dobra innych. Niech mogę być kanałem prosperitete, pomagając tym, którzy są wokół mnie i tworząc cykl hojności i obfitości. Niech każdy akt darowizny wraca do mnie pomnożony, wzmacniając łańcuch prosperitete, który łączy wszystkie istoty. O wielki duchu obfitości, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję za bogactwa, które już osiągnęliśmy, za błogosławieństwa, które już ujawniły się w naszym życiu. Doceniam każdy mały i duży dar, który życie mi dało, od chwil radości po wyzwania, które mnie nauczyły i ukształtowały. Niech nigdy nie stracę z oczu obfitości, która już mnie otacza, ponieważ uznając to, co już mam, otwieram swoje istnienie na przyjęcie jeszcze większej ilości.
Niech wdzięczność będzie moją kotwicą, moim przewodnikiem, a ja zawsze patrzę na to, co pozytywne w moim życiu, przyciągając tym samym prosperitetę we wszystkich jej formach. Proszę teraz, z szczerością, o usunięcie wszelkich blokad emocjonalnych, które mogą uniemożliwiać przepływ bogactwa w moim życiu. Niech mogę zidentyfikować ograniczające przekonania, które mnie zniewalają, lęki, które mnie paraliżują i niepewności, które oddalają mnie od mojego prawdziwego potencjału. Z odwagą oddaję Ci te negatywne emocje, szukając wewnętrznego uzdrowienia potrzebnego, aby otworzyć moje serce i umysł na nowe możliwości. Niech mogę uwolnić się od ciężaru przeszłości i otworzyć na nieskończony przepływ obfitości, który pragnie wejść do mojego życia. Pomóż mi, o Boski, wizualizować mój sukces finansowy. Daj mi jasność co do moich celów, abym mógł wyraźnie zobaczyć drogę, którą pragnę podążać. Pozwól, abym w moim umyśle zaprojektował spełnienie moich celów, czując uczucie, że już osiągnąłem to, czego tak pragnę. Niech ta wizualizacja stanie się potężną siłą w moim życiu, prowadząc mnie w kierunku mojego celu i sprawiając, że mój umysł podświadomy nieustannie pracuje nad spełnieniem moich marzeń. Proszę również, aby drogi do nowych możliwości zostały otwarte przede mną. Niech mogę widzieć dalej niż przeszkody, które mnie otaczają, i znaleźć drzwi, które otwierają się na wzrost i prosperitetę. Niech otrzymam wglądy i wskazówki, zarówno z wnętrza, jak i z zewnątrz, aby wiedzieć, jak działać w odniesieniu do tych nowych możliwości. Niech każdy krok, który stawiam, będzie kierowany przez mądrość i pewność siebie, pozwalając mi wykorzystać każdą szansę, którą życie mi oferuje. Daj mi, o energio obfitości, głębokie połączenie z częstotliwością wszechświata. Niech będę wyrównany z tą wibracyjną energią, dostrzegając możliwości, które pojawiają się na mojej drodze. Pomóż mi dostrzegać znaki, które życie mi wysyła, abym mógł działać z mądrością i rozwagą. Niech będę kanałem obfitości, przyciągając nie tylko bogactwa materialne, ale także wzbogacające doświadczenia, które podnoszą moje istnienie, istnienie wszystkich wokół mnie. Na koniec niech mogę pielęgnować szczere zobowiązanie do hojności. Niech obfitość, którą otrzymuję, nie będzie tylko dla mnie, ale mogę dzielić się nią z innymi, tworząc cykl prosperitete, który przynosi korzyści wszystkim. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na dawanie i przyczynianie się do dobra wspólnego. Dzieląc się moimi bogactwami, niech przyciągam jeszcze więcej obfitości do mojego życia, żyjąc w harmonii z wszechświatem i z tymi, którzy mnie otaczają. Niech tak się stanie, w imieniu obfitości, która płynie we wszystkich nas. Amen.